Ważnym, bardzo ważnym elementem w programowaniu są funkcje, bądź też jeśli chodzi już o programowanie obiektowe, są to metody. Więc główny problem, jaki jest w kodzie, to jest taki, że możemy mieć taką sytuację, że będziemy mieli albo dwa kody, które będą identyczne, albo bardzo podobne. Czyli jakbyśmy liczyli sobie sumę i powiedzmy mielibyśmy drugi kod, który byłby bardzo identyczny i byśmy tylko liczyli, nie wiem, sumę do, do piętnastu, to w tym momencie mamy dwa kody, które tak naprawdę robią, bar-, wykonują bardzo podobne operacje, czyli liczą sobie sumę, jedna od jeden, od jednego, druga do dziesięciu i tak dalej. I teraz co w tym kodzie jest nie tak? No w tym kodzie jest nie tak, że tak naprawdę powtarzamy właśnie sobie ten sam kod tutaj dwa razy. I to jest jeszcze no, aż tak może nic złego, natomiast mogłoby się zdarzać w naszym programie takie sytuacje, żebyśmy kod powtarzali, nie wiem, dziesięciokrotnie, piętnastokrotnie i tak dalej. I teraz no po pierwsze piszemy niepotrzebnie, niepotrzebną dużą ilość kodu, to jest jakby jedna rzecz. Natomiast jeszcze większym niebezpieczeństwem jest to, że w tym momencie zrobiliśmy jakiś błąd, nie wiem, stwierdziliśmy, że zamiast e, napisaliśmy plus, a tak naprawdę trzeba było zrobić e, mnożenie i w tym momencie musielibyśmy wielokrotnie zmieniać ten sam e, kod. Więc do tego wymyślono właśnie funkcję, żeby raz napisać kod, później z niego korzystać. Natomiast plus jest tego taki, że jeżeli się pomylimy, to w tym momencie zmieniamy to tylko raz w kodzie. Kolejny przykład jakiś, żeby to może zademonstrować, to znajomy opowiadał, że poprawiał jakąś firmę, która była napisana w P H P i w tym momencie trzeba było zmienić tytuł strony, no bo po prostu klient sobie zażyczył stronę. No i w tym <laughs> momencie właśnie jakiś inny programista, zamiast zawrzeć to w jednym pliku, tytuł strony, po prostu przekopiowywał właśnie tytuł strony na, na kolejne podstrony. Tych podstron było pięćdziesiąt i <laughs> musiał, e, musiał kolega zmienić w pięćdziesięciu, e, w pięćdziesięciu miejscach tak naprawdę ten tytuł. Oczywiście są takie narzędzia, które w jakiś tam sposób szybko przeszukują pliki, zmieniają, ale natomiast no, nie o to chodzi, tak? To są jeszcze też takie proste, e, proste przypadki. Natomiast jeśli mamy jakiś większy projekt, gdzie tych plików jest bardzo dużo, gdzie tego kodu jest bardzo dużo, to znowu nie, niewłaściwie napisany kod może prowadzić do, do sytuacji, że nasz program po poprawkach nie będzie działał, bo zapomnimy Że zapomnijmy, że w, w jakimś pliku jeszcze występowało jakieś powtórzenie, tak? W trzech plikach zmieniliśmy to powtórzenie, natomiast w czwartym nie zmieniliśmy. I teraz w jaki sposób de- deklarujemy funkcję? E, tutaj używamy słówka static. Na razie nie będę, nie będę tłumaczył, co, co ono oznacza. I teraz musimy powiedzieć zawsze, co będzie zwracane, jaki typ będzie zwracany. I teraz funkcję możemy porównać do tych funkcji, które występują w matematyce, czyli tutaj też w jakiś tam sposób szkoła, szkoła podstawowa się kłania. Więc w matematyce zawsze mieliśmy właśnie jakąś tam funkcję, która, która zazwyczaj te, te funkcje, które były na matematyce pokazywane, miały jakiegoś x-a i miały jakieś y. Więc jako y to jest ta właśnie wartość zwracana i musimy, ponieważ Java jest statycznie typowana, musimy zawsze powiedzieć, jakiego typu ta wartość będzie zwracana. Następnie jest nazwa funkcji, no ja prościej mogę tą nazwać funkcję o nazwie f i później podajemy tego x, czyli też znowu musimy powiedzieć, jaki to jest typ i w jaki sposób jest to, w jaki sposób ta, ta funkcja jest nazwana. I teraz mamy słówko kluczowe return, które mówi, w jaki sposób będzie to zwrac-, jaka to będzie wartość zwracana. Oczywiście tutaj mogło być tego kodu jeszcze więcej, natomiast na samym końcu musimy powiedzieć return, czyli co ma być zwrócone. Jeżeli byśmy chcieli zwrócić, nie wiem, dwa razy x, to zapisujemy dwa razy x. I teraz, jeżeli był stworzył sobie zmienną y, to w tym momencie już mogę odwołać się do tej funkcji, nawet mimo wszystko, że ona jest poniżej tej y, y, górnej funkcji. I tutaj widzimy, że właśnie main to jest główna funkcja, więc tutaj już też nam w jakiś sposób się powinno to rozjaśnić. Więc teraz robię f od pięciu. I teraz możemy sobie wyobrazić, że e, tutaj double oczywiście. Mm. E, możemy sobie wyobrazić, że w tym momencie w jakiś tam sposób jest to przekopiowywane tutaj. Czyli na początku jest to wykonywane, czyli w tym momencie jest zrobiony return dwa razy x, więc tutaj jest na początku ta wartość zwracana i później zmienna y i przypisywana jest wartość do tej funkcji. Dzięki temu słów, słówku kluczowe return możemy przypisać do danej zmiennej ten wynik. No i teraz mógłbym sobie wypisać println y. No i widzimy dziesięć. Tutaj akurat taka ciekawostka, automatycznie, mimo że ta piątka była intem, on sobie poradził z tym, automatycznie sobie przekonwertował do, do double'a. Więc teraz plus użycia funkcji jest taki, tak jak powiedziałem, raz napisaliśmy sobie tą funkcję, natomiast w wielu miejscach, w wielu przypadkach będziemy mogli sobie to wywołać. Więc tak samo jakbyś chciał sobie jakąś inną zmienną zadeklarować, to mógłbym teraz zrobić f od dziesięciu i tak samo oczywiście tutaj mogę sobie zrobić println z.
Więc wychodzi mi dwadzieścia. Teraz plus jest taki, że jeżeli by zmieniły się wymagania jakieś klienta, no oczywiście to są trochę przykłady takie e, bardzo teoretyczne. Natomiast możecie jakiś przykład mogę podać, że powiedzmy e, tworzymy serwis internetowy, no i już na początku powiedzmy e, na początku powiedzmy klient mówi, że nie chcemy sprawdzać poprawności telefonu. Natomiast później stwierdza, że, że jednak chcemy sprawdzać i dzięki temu w jednym miejscu możemy napisać to sprawdzanie telefonu, a w wielu podstronach wywoływać to sprawdzanie telefonu, czy, czy ktoś podał ten numer poprawny. Więc do tego właśnie używamy funkcji, że w jednym miejscu piszemy jakieś działanie, natomiast możemy wywoływać w wielu miejscach. I tak samo ten system println tutaj, ponieważ mamy return, więc nawet nie musimy deklarować zmiennej, mógłbym zrobić f od dziesięciu bez deklaracji zmiennej. Ok. Więc w taki sposób działają funkcje. Bardzo w tych wcześniejszych ćwiczeniach mogło nam przeszkadzać to, że bardzo często powtarzaliśmy ciągle system out, println i tak dalej. Jeżeli byśmy właśnie chcieli skrócić, to moglibyśmy stworzyć funkcję o nazwie print, która by przyjmowała jakiś powiedzmy wyraz. I teraz mamy takie słówko kluczowe jak void. Void oznacza pusty, czyli jak <laughs> wódka się wypije do samego końca, to jest void. I void oznacza tyle, że sama funkcja nic nie, niczego nie zwraca. Jeżeli mamy void, to nie możemy przypisywać tego, tego równa się. Tak naprawdę w, w komercyjnych przypadkach rzadko się tak naprawdę stosuje void, ponieważ zawsze, zawsze zazwyczaj, zazwyczaj metoda coś zwraca. Nawet jeżeli się powiedzmy łączymy z bazą danych, to, to może być sytuacja, że, że powinna zwrócić jakiś wyjątek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj wracając, więc jeśli byśmy chcieli skrócić sobie tą, to wywołanie system out println, to tutaj po prostu raz wypisujemy tą metodę print, dzięki temu mamy już zapisane ciągle system out println. I teraz zamiast właśnie mogę tylko wpisać print Adam, też żeby była równowaga, to będzie print Ania. Więc teraz mamy już dzięki temu krócej, bo raz napisaliśmy funkcję i możemy sobie ją wywoływać w wielu miejscach. Więc to jest taka zaleta, że napiszecie raz, raz jakąś, jakąś funkcję i później w wielu miejscach programu można ją wywoływać. Oczywiście tutaj, tutaj też nie, na razie są to bardzo proste funkcje, natomiast wyobraźcie sobie, że oczywiście jeżeli ta funkcja będzie miała więcej linii kodu, no to tym bardziej jeszcze to jest zasadne, żeby, żeby, żeby wykorzystywać funkcje, bo w tym momencie no, zaoszczędzamy, zaoszczędzamy dużo kodu. Więc tutaj, tutaj ją wywołam. Więc widzimy, że już tutaj dzięki temu może skróciliśmy sobie składnię, czyli wypisujemy print Adam, print Ania i tak dalej, i tak dalej.